Taylor Swift, Eminem, Beyoncé i wielu innych aktorów, celebrytów, piosenkarzy i wiele, wiele innych osób po prostu popierało w ostatnich dniach, tygodniach Kamalę Harris. Niestety z marnym skutkiem Kamala Harris przegrała wybory. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, dlaczego celebryci, aktorzy i inne osoby ze świata show biznesu niestety nie mają przełożenia na społeczeństwo oraz dlaczego budowanie zasięgów nie zawsze pomoże Ci w skutecznym zarządzaniu swoim biznesem oraz skalowaniu go. W pierwszej kolejności posłużę się przykładem Cardi B, dziewczyny, która jest artystką, jest raperem, raperką, czy jak to się tam odmienia, jest znana z tego, że jest kontrowersyjna. I dużo ludzi na pewno się z nią utożsamia, sympatyzuje, lubi jej twórczość. Niestety, jako kobieta, jako osoba, która budowała się w szczeblach show biznesu, była znana raczej z kontrowersji, była znana z też sytuacji, gdzie na początku, przed rozpoczęciem swojej kariery, była stripteaserką i potem zaczęła nagrywać te rapsy, zaczęła się rozwijać, no i też zaczęła dzięki Offsetowi, e, związku z Offsetem, który był znanym raperem, budować swoją popularność. I oczywiście twórczość Cardi B nie będę oceniać, bo to nie jest o tym odcinek. Sam fakt tego, że taka osoba została zaproszona na wiec wyborczy Kamali Harris. Ona oficjalnie popierała Kamalę Harris przed wyborami prezydenckimi w U S A. I co się stało w ostatnich dniach? W ostatnich dniach była taka sytuacja, że właśnie Cardi B poszła na ten wiec, zaczęła przemawiać i okazało się, że prompter, czyli te takie dwa, yy, dwa ekraniki, co często w wyborach są wystawiane, zaraz zobaczy się na filmiku, przestały działać. I niestety Cardi B nie wiedziała, co powiedzieć. Czyli jednak jej światopogląd może jest inny, a może w ogóle stres i tak dalej, wiadomo, to też y, może mieć znaczenie. Ale czy na pewno? No zobacz na filmiku, jak to po prostu wyglądało.
One second, guys, one second.
I żeby nie było, nie jestem ani za Donaldem Trumpem, ani za Kamalą Harris. Ja chcę Ci przedstawić w tym filmie, jak pewne osoby miały wpływ na te wybory. I oczywiście to nie chodzi tylko o to, że przez celebrytów zostały przegrane wybory. Bo czynników jest o wiele więcej, ja nie będę wchodził w tematy polityczne. Chcę Ci pokazać, jak działał marketing w ostatnich tygodniach w U S A i jak niestety prawdopodobnie może też działać w Europie w najbliższych latach, bo zaraz są na przykład wybory prezydenckie i to wszystko w ogóle, ten świat celebrytów nie ma w rzeczywistości sensów, a my jako przedsiębiorcy, jako eksperci często dążymy do tego, żeby mieć jak największe zasięgi, a te zasięgi nie zawsze się przekładają na dobrą sprzedaż, na dobry P R. I o tym Ci właśnie chcę Chcę cały clue tego filmu przedstawić. Zwróć uwagę na Donalda Trumpa. Osoba, która z pewnością jest kontrowersyjna, ale też jest na pewno przedsiębiorcza. Skoro była prezydentem i zarządzała państwem jednym z potęg świata, na pewno wiedziała, co robi. W pewnym momencie może nie wiedziała, ale na pewno gdzieś tam musiała ciężko pracować, żeby dojść do tego miejsca. I to jest raczej, nikt z tym nie będzie dyskutować. Ostatnie dni wpadł na, nie wiem, czy jego sztab, czy on, czy ktoś mu podpowiedział to, wpadł na genialny pomysł, aby pójść na rozmowę do podcastu Joe Rogana. Joe Rogan jest to najbardziej znany podcaster chyba na świecie obecnie i ta rozmowa wygenerowała czterdzieści sześć milionów wyświetleń. Teraz już może to ma więcej, jak nagrywam, to było czterdzieści sześć milionów. Przed wyborami mniej więcej chyba tam z niecały półtorej tygodnia, chyba jak dobrze pamiętam, odcinek został wrzucony. Dużo ludzi pisało w komentarzach, że ten film w ogóle się nie wyświetlał w karcie na czasie. Czyli musieli poszukać, musieli znaleźć, musieli na przykład subskrybować Joe Rogana albo usłyszeć od kogoś innego, że był ten odcinek, a mimo wszystko ten odcinek wygenerował bardzo dobre wyniki. To jest w ogóle chyba rekord, jeśli chodzi o wyświetlenia w podcastach u Joe Rogana. czterdzieści sześć milionów, imponujący wynik. Ludzie, którzy na przykład się borykali, jeszcze warto podkreślić, ten, ten podcast trwał trzy godziny, także była na pewno swoboda wypowiedzi i na pewno ludzie, którzy może się wahali, może się zastanawiali, chcieli się dowiedzieć więcej o Donaldzie Trumpie i on oczywiście mógł się zbłaźnić, mógł kogoś, ta sympatia mogła wzrosnąć po prostu, tak? Ale finalnie była przestrzeń do wypowiedzi. Kamala Harris z kolei odmówiła Joe Roganowi, żeby przyjść na jego warunkach, czyli do jego studio, żeby ta rozmowa po prostu leciała i ile tam trwać będzie, tyle będzie trwać. Ona narzuciła z góry, to musi być u niej zrealizowane i maksymalnie godzinę. Czyli była przygotowana na pewien skrypt pewnych odpowiedzi i nie była gotowa na niewygodne pytania. Donald Trump również nie był gotowy pewnie na te pytania, bo obchodził je w sposób jaki tam, jak, jak wąż, był, <laughs> był po prostu zwinny, ale mimo wszystko on pokazał, że hej, pójdę do ludzi, pokażę się, mimo moich słabości, mimo moich też mocnych stron oczywiście. I on się pokazał. Ludzie po prostu pisali, że ten podcast to jest game changer, że teraz każdy polityk powinien iść albo do Joe Rogana, albo do innego podcastera i w taki sposób prowadzić debatę polityczną, bo ludzie dzisiaj siedzą w sieci i oglądają, patrzą, co się dzieje. I dlaczego to nie zadziałało u celebrytów? Celebryci, artyści, aktorzy, piosenkarze, oni nie są od tego, aby mówić nam, jak mamy żyć. Jak y, działa aktor? Aktor zazwyczaj całe życie odgrywa jakieś role. Czyli my nie oglądamy jego ze względu na to, że ma coś ciekawego do powiedzenia, jakoś nas zainspiruje, tylko po prostu lubimy to, jak on, on odgrywa rolę, czyli jak w sposób odpowiedni nakłada maski do danego filmu. Czyli tak naprawdę nie oceniamy jego sposobu myślenia, tylko to, jak on genialnie potrafi oddać do kamery swoje emocje do danej roli. I tak samo są piosenkarze. Piosenkarze piszą jakieś piosenki, grają koncerty, wyprzedają hale, stadiony i tak dalej.
Ale my nie chodzimy, żeby posłuchać o tym, że Cardi B mówi, żebyśmy na kogoś głosowali. Oczywiście w przełożeniu tu u nas w Polsce też to tak działa, gdy jakiś piosenkarz czy jakaś celebrytka pójdzie i powie głosujcie na tego czy na tamtego, ludzie też raczej nie są przychylni do tego. Więc te duże zasięgi w rzeczywistości, one nie mają odzwierciedlenia w życiu społecznym, mogą mieć odwzorowanie na życie ekonomiczne, no bo jeśli na przykład taka Taylor Swift przyjeżdża do Warszawy i jest uga buga, ludzie stoją na głowie, żeby się dostać na koncert, ekonomicznie Warszawa, Polska finalnie na tym zyska, ale jeśli chodzi o światopogląd, to niestety nie żyjemy w tej erze, już to minęło, bo myślę, że jeszcze tak z pięć dziesięć lat temu było rzeczywiście tak, że ci celebryci, piosenkarze i tak dalej mieli większy wpływ na społeczeństwo. Dzisiaj ludzie po prostu potrzebują normalności, merytoryki i kogoś, kto będzie ekspertem i będzie tłumaczyć w pewien sposób różne zjawiska. Przykładem Kanał Zero. Masa ekspertów, różne światopoglądy, oczywiście może bardziej nakierowane w prawą stronę, ale ogólnie rzecz biorąc, tam jest przestrzeń do wypowiedzi, dlatego ludzie to lubią. To nie jest ani T V P za czasów PiSu, ani obecne T V P, gdzie jest narzucona jedna narracja, tam jest swoboda wypowiedzi. I tutaj właśnie ci celebryci przegrali, a w zasadzie Kamala Harris, bo oni wzięli pieniądze i się cieszą, bo oni i tak sobie żyją jak pączek w maśle. Ale niestety Kamala Harris się na tym przejechała, a może bardziej sztab wyborczy, osoby, które były odpowiedzialne, bo też nie wiadomo, jaki ona miała finalny wpływ na, na tą decyzyjność. Na pewno nie za dużą, podejrzewam. Cały ten sztab niestety to było chybione. Nie mówię, że to był game changer, broń Boże, bo dużo innych czynników ekonomiczno-światopoglądowych, poprzez finanse, dużo się tam działo i się nadal dzieje na świecie, ale to na pewno był jednym z gwoździ do trumny, jeśli chodzi o nieudaną kampanię. I w jaki sposób my, jako przedsiębiorcy, jako osoby budujące markę osobistą, jako budujące różne brandy, rozwijające swoje nasze małe biznesy, możemy przenieść na te właśnie nasze małe płaszczyzny. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Zasięgi to nie jest wszystko. Zasięgami można bardzo dużo zrobić krzywdy, ale też oczywiście pozytywnych rzeczy. Zasięg to jest wypadkowa jakichś tam działań. Jeśli jesteś autentyczny i przekazujesz odpowiednią wiedzę merytoryczną, czyli dzielisz się wiedzą i ludzie chcą Cię słuchać na dany temat, a nie, że po prostu zasłynąłeś z tego, że skaczesz do basenu z kulkami, czy grasz ładnie na gitarze. Oczywiście, nie ujmując, możesz na tym robić biznes, bo znam ludzi, którzy przecież na nauce gry na gitarze zarabiają. Jeśli to jest Twój biznes, to okej, ale jeśli słyniesz z tego, że ładnie śpiewasz i nagrywasz piosenki, czy jesteś na przykład aktorem i nie będziesz uczył o sztuce aktorstwa, czy o muzyce, nie będziesz pokazywać tej wiedzy swojej, to no raczej nie będą ludzie Ciebie oglądać w sposób taki ok, Ten gość zostawił u niego pieniądze. No tak to niestety nie działa. Więc zwróć uwagę na to, aby tworzyć te treści autentyczne, aby one rozwiązywały realnie problem klienta, a nie goniły za zasięgami. To nie chodzi o to, żeby teraz, jak ja załóżmy nagram ten filmik, żebym ja teraz wstawił dziesięć filmu, filmików o wyborach w Stanach Zjednoczonych i krzykliwe tytuły Trump, Biden, Harris, Obama, jakieś inne twarze, wiecie o co chodzi. To nie chodzi o to, nie chodzi o clickbait. Mógłbym te zasięgi robić, mógłbym zarobić na tych filmach nawet fajne pieniądze, ale nie o to chodzi, bo to nie jest grupa docelowa. Moją grupą docelową są osoby, które są przedsiębiorcami, którzy są ekspertami w danej branży i dzielą się swoją wiedzą w mediach społecznościowych, więc ja nie potrzebuję pokazywać jakichś innych zależności. Ja użyłem postaci Trumpa oraz Kamali Harris, żeby pokazać Wam, w jaki sposób zasięgi nie mają wpływu finalnego na różne decyzje, na to, jaka będzie na przykład sprzedaż. Zasięgi, one mogą pomóc w sprzedaży, ale odpowiednie stargetowanie i odpowiednie zaangażowanie grupy docelowej jest o wiele lepsze, więc lepiej tysiąc świadomych odbiorców, którzy są gotowi zostawić Twoje pieniądze, niż milion przypadkowych osób, które się przewiną przez Twój feed, poprzez Twój profil, w Twojej bazie mailowej, w Twoim sklepie, cokolwiek tam będziesz mieć. Te milion randomowych osób będzie mniej konwertowało niż tysiąc świadomych. I patrząc po moim doświadczeniu, jest to najlepiej balansować, czyli czasami dbać o to, aby był ten viral, aby te wyświetlenia były większe, jednocześnie to jest duża baza remarketingowa później w działaniach płatnych, a w sposób organiczny budować ekspertyzę kroczek po kroczku, dawać tę wiedzę, rozwiązywać problem klienta, informować o komunikatach sprzedażowych i tak kroczek po kroczku, małymi kroczkami dojdziesz do swojego celu, będziesz mieć klientów, którzy będą płacić za Twoje produkty bądź usługi. Pamiętaj, to nie jest droga na skróty, nie ma takiej, nie ma jakby takich przyspieszaczy, pewne rzeczy trzeba po prostu przerobić, musi minąć czas, musisz też nabrać doświadczenia, obycia z pewnymi rzeczami, inaczej tego się po prostu nie da zrobić. A jeżeli szukasz wiedzy, szukasz wsparcia i szukasz po prostu konkretnych materiałów, gdzie po prostu one są ciężko dostępne od osoby, która jest w stu procentach praktykiem, która zbudowała te zasięgi, które widzicie i która buduje biznes na kanwie tego, zapraszam Cię serdecznie do społeczności E B C. Jest to darmowa społeczność na Facebooku, link znajdziesz w opisie, tam wszystkie szczegóły przeczytasz i nie przyciągając, dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym.